Dzień dobry Państwu. Dzisiaj jest w Choszcznie autobus Narodowego Centrum Krwi. Przyjechał do nas, żebyśmy mogli zbierać krew dla Piotra, który jest chory na białaczkę. Piotra z Choszczna. Jest bardzo dużo osób, frekwencja dopisuje. Są też rodzice Piotra. Jest zaskakująco duża frekwencja. Zbieramy również tutaj osoby chętne do rejestracji do bazy potencjalnych dawców szpiku kostnego. Osobiście jestem odpowiedzialna za tą akcję i zachęcam. Zachęcam dzisiaj wszystkich tutaj, którzy przyszli oddać krew i zachęcam w przyszłości, bo my, mam nadzieję, że przy każdej kolejnej zbiórce krwi będę towarzyszyć z moim stoiskiem i będę zapisywać i pomagać zapisać się do bazy potencjalnych dawców szpiku kostnego.
Pani doktor, mogę na chwilę?
Mamy jeszcze do wyboru malinowe albo malinowe.
Witamy Mateusza. Już jesteś po? Powiedz, jak się czujesz?
Dzień dobry, jestem po oddaniu krwi i czuję się wyśmienicie.
Wyśmienicie, nie kręci się w głowie, wszystko w porządku, nie ma żadnych słabości?
Nie, wszystko jest w porządku, tak jak wcześniej.
Tutaj mamy żywy przykład na to, że to nie boli, nic się nie dzieje.
E, no przyszedłem dlatego, że zobaczyłem plakat z Piotrkiem e, i postanowiłem e, spróbować pomóc.
Zna go pan, tak?
Tak, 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 tak.
Pierwszy raz jesteś, tak?
Ale nie, on jest drugi.
Ty jesteś pierwszy raz, tak?
Ja tak.
Co cię skłoniło do tego, żeby przyjść dzisiaj?
No nie wiem, ogólnie chciałam przyjść, zobaczyć, jak jest i pomóc komuś, innej osobie.
Komuś uratować życie w końcu, tak?
Tak.
E, ciężko zliczyć, ale już chyba czternasty czy piętnasty raz, szesnasty.
To bardzo dużo. Co by pan, co by pan powiedział na zachętę dla tych, którzy się jeszcze nie odważyli?
E, dość sporo. E, ciężko powiedzieć, bo to zależy od osoby, na co ona chce oddawać, tak? Ale ja zachęcam, bo, bo, bo jeśli jest chwila czasu i chęć, no to jak najbardziej e, można komuś po prostu pomóc.
Nie, po prostu na żywioł. Dzisiaj się dowiedziałam, że jest możliwość oddania krwi i jestem.
Na żywioł! No to trzymamy kciuki, powodzenia, żeby nie było słabo.
Który raz pan już oddaje krew?
Piąty.
Jak się pan czuje po oddaniu krwi?
O dziwo dobrze.
O dziwo dobrze?
Myślę, że na zachętę nie ma żadnego strachu. Jakieś tam e, legendy o grubej igle czy coś takiego nie ma sensu.
Nie boli. Nie ma czegoś takiego.
Nie, bez stresu po prostu trzeba przyjść, zobaczyć, o co chodzi.
Nie, ale jeszcze jest jeden powód bardzo ważny. Jeszcze nigdy takim Mercedesem nie jechałem i chciałbym y, się przejechać.
Żarty żartami, ale Grzesiek dzisiaj też oddaje krew. Zawsze bał się igły, słuchajcie. Yy, zawsze musiałam go trzymać na rękę, za rękę, jak szliśmy na szczepienie. Z- Zawsze się bał, mdlał, aż w końcu zobaczył, że ja chodzę oddawać krew raz, drugi, trzeci, czwarty, piąty raz i powiedział: Paulina, idę z tobą.
Czasami uciekałem nawet.
I był dzielny, i chodzi, i żyje. Który raz pan oddaje krew?
Pierwszy raz.
Pierwszy raz?
Pierwszy raz. Ochotniczo pierwszy raz, bo była taka in- inicjatywa, bo kolega z pracy zachorował na białaczkę i poprosił, żeby tego, i był i, i ksiądz ogłosił w niedzielę na, na mszy i to wszystko. I zmobiliz- jeszcze ku- kupa e, kolegów z pracy też.
Chodzi o pana Piotra, tak?
Tak, o, o pana Piotra i każdy się zmobilizował. No i tak.
Jak się pan teraz czuje?
Bardzo dobrze. Obsługa jest bardzo dobra, przyjemna i super jest.
Bardzo. Dziękujemy, że pan z nami jest w imieniu Piotra, jego rodziców, którzy dzisiaj są z nami. No i zapraszamy w kolejnych y, tutaj edycjach już do regularnego i honorowego oddawania.
Na pewno skorzystam, na pewno. Na pewno, na pewno skorzystam. Dobrze.